Chinooka i Ram dwójka są w plutonie, a nie. Ale dostanie. Uuu. A to ósemka skądś mnie nawala. Ła. Ała. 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 O kurde, ale mi coś wyrąbało. Kurde! Fuck. Zajebiście. Już po mnie. O kurde. Wkurzają mnie już. Cześć wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym odcinku z WOTA. Jak widzicie, w Plutonie gram z Dawidem. I jeszcze będzie jedna osoba do Plutonu dojdzie, tylko że ma bitwę akurat. Dobra, startujemy, tak? Tak, jeżeli... Czy może tak. Teraz... Będzie tych przygód teraz przez jakiś czas nie będzie na kanale, gdyż czekam, aż mi ktoś pomoże z instalacją paczki z nowszą wersją. A oglądasz Huśka? A jego solo? Jego tak ma fajny nick, Ginisz Moto. T44 u nich. Tak jak widzicie, nadal gram na modach. Mam 14 FPS-ów. Fajnie.
Ja 44.
Ty jesteś scouterem? Tak, ty jesteś scouterem.
Jeszcze to mówiłem,
Zanim je przeładuję, to trochę czasu minie. Dobra, działa mi mikrofon, musiałem sprawdzić. O, obiekt i to site, cokolwiek to jest. Torto site, to co to jest? Bo nie mogę go znaleźć na minimapie. Czy to jest niszczyciel, czy co? To jest niszczyciel czy ciężki, kurde. Torto site czy jakoś tak. No ten, co jest w Plutonie z obiektem. Tak, to jest chyba niszczyciel. Tak, scouter.
Bo ja w tej samej pozycji co jest niszczyciel i ciężki, więc ciężko mi jest. O, lag, 10 FPS-ów.
Podświetliłem trochę.
No i zniknął mi, no kurde. Dobra, tego spróbuję. Co cię zdjęło? Lortę? O kur... Ręce się robi to znikanie. Jeszcze ani jednego pocisku nie wystrzeliłem nawet. Musimy się pocisk, znaczy działo skupić. No, fuck, jeszcze tak wjechał, że niego nie trafię.
Skrzydła nowi.
Mhm. No, AMX 12 TMAT, tylko 35 HP. Fajnie byłoby go zdjąć.
I patrz, koło niego trafiłem.
No ja trafiłem koło niego, ale go nie trafiłem. Bo mi akurat w tej samej sekundzie za pocisk wylądował, zniknął. Zabrałem mu chociaż trochę HP. No, podświetlcie go. O fuck.
Patrzę. No, znaczy on jest, ja się
Ta, AMX. Nie, nie zabrałem mu w ogóle HP. Czemu ja tam go nie ma? A, bo to jest góra, dobra. Ale nas jadą zaraz. W lewej. Nawet widzicie na wywocie, jaką mam godzinę. Dzięki temu modpackowi. No podjedź wyżej. Tutaj gdzieś podjedź. O shit, i ósemka. A i ósemki nie trafię. Ona chyba mnie też nie widzi. Fuck.
Stary
Nie, bo to jest góra i dlatego mnie nie widzi. A te 15, u. Kurde, a te 15 też nie trafię. Serio.
Lara to
No. <clears throat>
nie zdjął.
Jakbym wiedział, gdzie on jest, to bym go może strzelił. Tylko że nie, bo po co? O, Jack Deep. Coś tam, Panther chyba. Po prawej stronie. Jeszcze ani jednego pocisku. Nie, dobra, wystrzeliłem jeden pocisk, ale... Jeden pocisk na całą bitwę. No, podświetlcie mi tego typka.
Object. Ale dostał. I... Wow, 429. 6 ósemka ginie chyba już. O, trafił Jack Tigera. Sweet. Jack D. Tiger chyba jest ten papierem tak naprawdę. Nie, stój! O! Fajna liczba, 444. Pomogłem naszym przynajmniej, bo zerwałem mu gąskę. Jak się mnie już tu jadą. Jak sorry za małą, mniejszą liczbę FPS-ów, to po prostu mam tyle programów odpalonych i jeszcze mi się w dodatku film przesyła na YouTube'a, więc wiecie. Trafię?
Udało się.
Ehe. A Mix jest nadal za górką? Tak, on jest nadal za górką.
Już myślałem, że przegramy.
Jest tak myślałem. Jesteś jeszcze w garażu? Znaczy w bitwie czy w garażu już?
Ale bitwy to
Gdzie on jest? A tu. O, cofnij się. No, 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 no. Chodź, chodź, chodź. Aj, chyba spudłuję. Lol, gdzie mój pocisk jest? Wystrzeliłem, ale gdzieś mi pocisk wyparował. Mam nadzieję, że mnie słychać. Dobra, zobaczymy, ile od minut trwa odcinek. 7 minut już. Tak? 7? 7. 7,5 dokładniej. Tak, wiem, nagrywam Camtasia. Co z tego? O kurde, fraga mnie zdjął. Się popatrzę tutaj gdzieś, na dół.
O, WT.
WTK już nie będę strzelał, bo nie zdążę.
Nie,
Albo arty nie zdąży. Dobra.
to jest 423.
Ile WTK ma HP? Full czy nie full?
727.
Ale logo mam. Znaczy jakieś cienki. Sorry za te przecinanie się filmu, ale już nie ode mnie zależy. Trafię? Stój! Kurde, zanim trafiłem.
Wutek jest to głupie, bo jest szybki. No, wiedziałem, że go nie trafię. GG. GG! Chciałem Skype'a wyłączyć, żeby mieć więcej FPS-ów. No. Ale sporo straciliśmy. Czekajcie, przesłał się film? Tak, widzieliście już tego YouTube'a. Kurde. Kola mi się skończyła. LOL. Co?
Wiesz, wszystko.
Odznakę mistrzowską trzeciej klasy dostałem. Gdzie to jest? Rudy, masz to najlepsze działo w ATSMC czy nie? Lol.
Ja to drugie.
No to przedostatnie. Czyli to drugie chyba to jest. To długie takie.
Ja to krótkie.
To nie, to jest gorsze trochę niż to.
No.
To się wody napije. Nie powiedziałem wody, tylko wody. Mogę sobie... Dawid, jeżeli ty masz na tym koncie X, Rudy, coś tam więcej bitew, to mogę ci dodać na tym, jeżeli się nie do króli.
Ja nie chcę na drugie, ja to nie lubię.
Dobra. Nie, to nie.
To jest lepsze.
Czekajcie, muszę sobie okno uchylić.
Dawajcie za mnie. Co to idzie?
No już się załadowało. Where are you? There are you. Dobra, weźcie, zaczekajcie na mnie może, co? Tak, teraz nie włączyłem sobie kamerki, bo mi się nie chciało, także... Sorry. A przeważnie wota nagrywam z kamerką, także... Ty, skauter już na naszą artę chce jechać. Kurde, spudowałem. Ała, co mnie tak nawala? Coś mnie fałka, skądś mnie fałka wzięła? Bez skojarzeń. A to nasza fałka czy nie? Ty oni nie mają fałki. Tak? Oni mają fałkę czy nie? Nie, nie mają, to nasza fałka mnie trafiła. Co za menda.
Bardzo. Ja ci koniec zrobiłem.
A to będziemy niszczyć.
Co? Co cię nawala?
Ram 2 i tutaj.
No kurde! Hetzer mi zniknął. Uhu, dostał! No kurde! Frajer jeden mi zdjął tego Hetzera. Żyjesz jeszcze? Żyjesz. O, widzę, że Rama dwójkę chyba ściągnąłeś.
Naprawdę?
Co?
Nie dam dwa kurde.
Ej, mówiłem nie bez przekleństw.
Ja to kurde jednego zabiłem, drugiego jednego.
Oni są w Plutonie, więc... Tak? Nie. Chinukaj i Ram dwójka są w Plutonie, a nie.
Dobra.
Ale dostanie. Uuu. A to ósemka skądś mnie nawala. Ła.
Dobra. No dobra.
Ała. Ała. Ała.
Ram 2. Dobra. Nie wiem.
O kurde, ale mi coś wyrąbało. Kurde! Fuck. Zajebiście. Już po mnie.
Naprawdę?
O kurde. Wkurzają mnie już. A, chciałem się obrócić. O, jedna osoba od nas przeżyła. Też bez full HP. Nie mam szans, żeby to wygrać. Radzę ci się wycofać. Bo i KW, i Arta, i Jack PZ. I RAM na siebie będą jechać. Kurde, przeciąg zrobiłem. LOL. Dobra, ile już odcinek trwa?
A ile powinien chyba?
Ja mam 20 minut zaplanowane, a jest 14 dopiero.
To by było
Nie, zresztą ja zaraz...
No, całą tak to wygramy gdzieś. Światło.
Nie no, jedną wygraliśmy na odcinek. Kurde, zimno. Pierdzielony wiatr. Wow.
Nie wiem.
Gdzie? Nie siódemkę. Już masz ósemkę, siódemkę, szóstką.
Jeszcze raz tam?
No.
To żeby sobie ramię.
Ty lol, ja jeszcze nie mam wymaksowanej RL-ki. Lol.
Nie.
No, jedziesz? Aha. Myślałem, że ty też stworzyłeś Pluton. Ja chyba już mam nawet scenę, która idzie na początek przed intrem. Ja sobie chyba pójdę po M&M'sy jeszcze.
Ale to mam się sobie.
Gdzie ty jesteś? Tu. Nice match.
No to to.
Gdzie ty jesteś? Tam.
Dobra, to ja sobie zostawię ekranie.
Częściej jedna osoba jedzie tu, druga jedzie środkiem, a trzecia tą stroną. Ja jadę tą na zero.
To lepiej razem na
No,
ale nie mogę.
możemy razem pojechać. Czekajcie, zobaczymy tam, gdzie większość osób pojedzie.
Ale to sam do tyłu. No.
Ale mnie korci, żeby cię strzelić, kurde. Dobra, ja jadę w tamtą stronę, tam mniej ciężkich pojechało na lewo, na jedynkę, no ja jadę na jedynkę. Na te tory.
Ja to nie to pomogę, ja to nie się
Są arty?
To jest właśnie to.
Wy już tam jesteście? Lol. KW jest chyba szybszy niż
No, wziął sobie to wziąłem.
Znaczy tfu, Atek i KW są chyba szybsze niż ten, niż mój.
A to
To dziwne, bo jakoś ja jechałem maksymalną prędkością i nie mogłem was dogonić, on stoi za budynkiem. O, Norszon. On za budynkiem stoi. Ła!
weź Piotr zostaw to
O kurde! No co mnie zdjęło? Skąd?
to
Skąd on mnie zdjął?
Co?
Skąd i dwójka mnie zdjął? Chciałem podjechać tam, gdzie wy jesteście, ale nie zdążyłem. Tam gdzieś i bla, bla, bla. Tam gdzieś jest dwójka stoi, więc radzę uważać.
Piotr, nie żyje.
Dzięki.
Lol. Niższy poziom przeżył dłużej niż ja. Kurde. Wstyd. A on stamtąd mógł nawalać. Stąd. Na kapa mogło zaraz nam przyjechać. Dobra, będzie taki króciutki odcinek. Po tej bitwie już koniec. Coś dostałeś? Czekaj, co to jest? No, Kurde. Dowódca. Teraz Marder dostanie tego. Skargę. Jeżeli jeszcze raz tak mnie spamił. W nowej wersji ma być lepsza trochę grafika. Skoro ta, tylko że się obawiam, że już mi to nie pójdzie tamta wersja, bo skoro już ta mi laguje, to co będzie dopiero na następnej. Na kapa radzę się wrócić. O lol, E25 ma nasze 4 fragi już. Ale teraz E25 padnie. O, albo i nie. No, aż 11 FPS-ów, jej. Nice play, idiot, idiot team. Już przegraliśmy. Teraz wszyscy się rzucili na tą AT8. Do dupy strony zaraz się zajadą. W taki bardzo pesymistyczny sposób. Lol, ty, wróg się zabił. <laughs> W taki jakże optymistyczny sposób kończymy odcinek. Także komentujcie, oceniajcie i subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie. Na razie. No i cześć. Ja na minusie zrobiłem. Fajnie.
Ja też.